Dzień dobry. Tematem dzisiejszym będzie kultura i sztuka polskiego renesansu, czyli będzie trochę postaci i ich działalności. Oglądamy. Z całej talii właściwie tych postaci, no musimy sobie opowiedzieć o tych w sumie to najważniejszych. Pierwszym takim człowiekiem, którego weźmiemy na tapetę, będzie Filip Kallimach, czyli włoski humanista, przede wszystkim poeta. On był wychowawcą synów Kazimierza Jagiellończyka i był później doradcą Jana Olbrachta. To jest człowiek, który właściwie to przyprowadził, no można powiedzieć, że humanizm do Polski. Na ziemię polskie. Następny będzie Franciszek Florentczyk. To był włoski architekt. Odpowiedzialny był za przebudowę Zamku Wawelskiego i jest autorem niszy nagrobnej Olbrachta. Proszę, możecie sobie zobaczyć. Kolejną postacią, o której już wspomniałem na lekcjach poprzednich, to będzie Bona Sforza. Jak już mówiłem, ona była niezwykłą osobą, będzie mecenasem sztuki i sprowadzała do Polski od groma włoskich artystów oraz architektów, którzy no, będą w Polsce się czuli jak u siebie w domu. O kim mowa? Przede wszystkim no to mamy Bartolomeo Berecciego. On kontynuował przebudowę Wawelu po Florentczyku i zaprojektował on kaplicę zygmuntowską, którą możemy sobie podziwiać przecież do dzisiaj. Inną postacią będzie Bernardo Morando. On, co prawda, na zlecenie Jana Zamoyskiego, ale jednak zaprojektował miasto idealne, czyli Zamość. Trzecią postacią jest Santi Gucci. To jest człowiek, który był również pochodzenia włoskiego, był architektem, był rzeźbiarzem i był autorem nagrobków polskich władców w katedrze wawelskiej. Także myślę, że takie grono, powiedzmy, że Włochów na ziemiach polskich, artystów włoskich jest dosyć, dosyć duże. Jak już mówimy o renesansie na ziemiach polskich, no to mamy przede wszystkim też to, co obecne jest w renesansie europejskim, czyli mamy attyki, to co tu widzimy, czyli wydłużenie tej ściany jakby frontowej budynku na wysokości dachu. Mamy też arkady, to co widzimy przede wszystkim na Wawelu czy na innych zamkach powstałych w tamtym okresie czasu, czyli takie kolumny, które są połączone łukami. I oczywiście ostatnia rzecz, którą też tutaj widać, to są krużganki, czyli te takie wewnętrzne korytarze, które okalają właściwie dziedziniec. One oczywiście były sprowadzone do Polski. Cały czas mówię, że są to ludzie, którzy są jakby przywiezieni, sprowadzeni do Polski przez polskich mecenasów sztuki. Ale mamy też oczywiście Polaków. No, o jednym najważniejszym na pewno nie możemy zapomnieć, czyli o Mikołaju Koperniku, jego teorii heliocentrycznej. Mamy też Tomasza Kłosa, który był autorem pierwszego podręcznika do matematyki, czyli to jest tak jakby pierwszy krok w kierunku rozwoju nauki na ziemiach polskich. Kolejna postać, czyli Wojciech Oczko. Takie oczko. O. On właściwie wprowadził terminologię medyczną w języku polskim, która jest stosowana w wielu przypadkach przecież do dzisiaj. Józef Struś to jest kolejny, nie ten pędziwiatr, tylko Józef Struś, którego widzimy tutaj na wizerunku. On prowadził badania, które dotyczyły chorób serca oraz układu krążenia, czyli ta medycyna ma się całkiem nieźle w tym czasie w Polsce.
Oczywiście były też osoby, które odpowiedzialne były za pierwsze mapy, mapy Polski, mapy Europy Wschodniej i taką osobą był na pewno Bernard Wapowski. I o nim też należy tutaj oczywiście pamiętać. Mamy geografa, mamy medyka i tak dalej, ale mamy też historyka. Jest to Maciej z Miechowa bądź też Maciej Miechowita. To był historyk, który sporządził naukowy opis ziem polskich. Jego dzieła, takie jak Traktat o dwóch Sarmacjach, czy na przykład Chronica Polonorum, one dały naprawdę podwaliny pod taką historię jako naukę na ziemiach polskich. Mamy też Marcina Kromera, który tak naprawdę napisał po łacinie dzieje Polski i przybliżył je innym narodom, no bo po łacinie przecież po polsku nie rozumieją, co nie? I idziemy sobie dalej. Marcin Bielski, to była kronika wszystkiego świata. No i oczywiście mamy jeszcze ostatnią postać, czyli Bartosza Paprockiego, mniej znanego, ale jednak z jego dzieł korzysta się do dzisiaj, bo on stworzył herby rycerstwa polskiego, czyli taką jakby taki pierwszy herbarz polskich rodzin, polskich rodów rycerskich, szlacheckich. Więc jego działania naprawdę miały duży wpływ na kontynuację późniejszej nauki historii, korzystania z jego, powiedzmy, że twórczości. No, nauka jest, więc szkolnictwo też się musiało rozwinąć. Mieliśmy przede wszystkim szkoły parafialne, czyli takie, które były odpowiednikiem w sumie to dzisiejszych szkół podstawowych. Mieliśmy gimnazja humanistyczne, które były odpowiednikiem dzisiejszych szkół średnich. No i było też szkolnictwo wyższe. Przecież mówiliśmy sobie o Akademii Krakowskiej, która przecież powstała za czasów jeszcze Kazimierza Wielkiego. Później była w Wilnie, była w Zamościu, ale była też ta ariańska w Rakowie, o którym w Rakowie, nie Krakowie, bo być może mnie źle zrozumieliście, mówię o Rakowie. I przede wszystkim kwestia, która tutaj jest podnoszona, no, że jest to szkoła przede wszystkim jednak no, taka reformatorska i to nie wszystkim katolikom się, można powiedzieć, że na ziemiach polskich podobało. Idziemy do literatury. W literaturze mamy też wiele innych postaci, o których należy pamiętać. Mieliśmy Biernata z Lublina, czyli człowieka, który był autorem tak naprawdę jednej z pierwszych książek, które były spisane po polsku. Ale taką osobą, która wprowadziła język polski do właściwie takiego codziennego obiegu, był nie kto inny jak Mikołaj Rej, czyli człowiek, który był autorem pism politycznych, które pisał po polsku. Były to pisma moralno-religijne. Były to takie dzieła jak na przykład Żywot człowieka poczciwego, czy na przykład Krótka rozprawa między panem wójtem a plebanem. To są dzieła, które należy zapamiętać, a sam Mikołaj Rej przecież jest osobą, którą myślę, że wszyscy kojarzą, ci nawet, którzy nie uczą się historii, którzy jej nie lubią. Inną postacią, taką kultową w renesansie polskim był Jan Kochanowski, czyli autor fraszek, trenów, psalmów i takiego dramatu właściwie też politycznego jak Odprawa posłów greckich. Trzecią postacią, a właściwie to czwartą postacią, nie potrafię liczyć, był Andrzej Frycz Modrzewski. On napisał takie dzieło o poprawie Rzeczpospolitej, Ksiąg 5, czyli były to propozycje reform oraz wzywał on do tolerancji na ziemiach polskich, tej religijnej również. Następnie był Stanisław Orzechowski. On pisał tak zwane turcyki, czyli takie powiedzmy, że utwory, w których zwalczał on innowierców i wzywał do krucjat przeciwko muzułmanom, więc tak, lejemy muzułmanów.
Super, szkoda, że sam do tych wojen się pewnie by nie włączył, bo przecież był artystą, więc nie walczyłby. I ostatnia postać, ale wcale nie najmniej ważna, to jest Jakub Wujek. O nim należy pamiętać, bo on jako pierwszy przetłumaczył Biblię na język polski, a w tamtych czasach było to niezwykle istotne i należałoby też o tym pamiętać. Na koniec krótka analiza obrazu Rzeczpospolita Babińska Jana Matejki. Nie będę jej robił jako osobnej analizy, osobnego filmiku, ponieważ to się mija z celem, postać jest tak dużo i pewnie i tak ich nie zapamiętacie. W tytule mamy Rzeczpospolita Babińska. Chodzi tutaj o Babin, który był pod Lublinem i to było takie miejsce spotkań towarzyskich, taki klub towarzyski, który w XVI wieku skupiał najważniejszych polskich artystów, pisarzy, tak naprawdę uczonych. Tam mieliśmy i Modrzewskiego, tam był Rej, tam był Kochanowski, tam był Jan Łaski Młodszy, więc bardzo dużo postaci, oni tam się spotykali, dyskutowali, często żartobliwie, ale też poruszali ważne tematy dla przede wszystkim ziem polskich. Jak widzimy, tych ludzi tam jest dosyć dużo, więc nie będziemy sobie ich wymieniać i tylko na tym sobie oko możemy zawiesić. A ja w tym momencie kończę, także dziękuję i do widzenia.